Witam ludziska, z tej strony maxim1980. Na prośbę niektórych tutaj ludzików, specjalnie dla nich multiplayer z gry MotorStorm Pacific Rift. Jak to tutaj wygląda, jak widzicie. Wejdźmy tutaj do trybu online, zobaczymy, czy serwery śmigają. Ja nie mam pojęcia, tak naprawdę wiecie, że ja w multi nie gram, ale sprawdzimy przy okazji, czy wszystko tutaj hula, czy serwery jeszcze hulają i ile ludzi gra. To, że dostanę tam w tyłek, to tym się kompletnie nie przejmuję. Po prostu chcę wam tutaj zaprezentować. Widzę, mamy jakiś rankingowy mecz, mamy jakiś casual mecz. Szuka jakiejś gry z najszybszym połączeniem. Zobaczymy, jak to długo będzie trwało, czy coś znajdzie. Bo chyba tutaj o to wam w tym wszystkim chodzi. Jeżeli chcecie zobaczyć multi, czyli po prostu czy ludzie grają i jak to w miarę wygląda. Jak na razie szuka 20 sekund. Nie wiem, czy cokolwiek znajdzie. Teraz w tej chwili jest godzina 6, czyli 18, można powiedzieć. Także po południu może ktoś będzie grał. Poczekam do minuty 30 i jak nikogo nie będzie, to spróbuję jeszcze w innym trybie, w rankingowym. Być może tutaj ludzie, już teraz spróbuję. Być może ludzie po prostu dla trofeów grają po prostu akurat tylko w multi. Jeżeli chodzi tutaj tylko o rankingową grę, zobaczymy, poczekamy do minuty. I jak nie będzie, to trudno. To będzie dupa, a nie filmik. No i coś widzę, że kiepsko. Myślę, że o tej godzinie tutaj w Europie gra, mam akurat na Europę, to powinni ludzie grać, jeżeli by grali online. Wiadomo, ta gra też już troszkę ma. O, nawet zobaczcie, ile ludzi, także nie ma źle. Znalazło dość, dość dużo ludzi. Myślałem, że będzie gorzej.
No tak.
Okej.
Je vais prendre un
Mamy jakieś tutaj lobby.
Ils vont pas me lâcher.
Zaraz nam się tutaj to będzie wczytywać. Ja bym z miłą chęcią wymutował co po niektórych.
Parce que je suis fait les jeux. Ah oui, c'est pour ça qu'ils ont voulu me niquer.
Wybierzmy pojazd.
C'est juste
Tak jak mówię, ja kompletnie tutaj kiepski jestem, także
Il y en a un qui s'est barré déjà.
No i kiedy gra się zacznie? Okej, już. Także tyle dobrze, że udało mi się tutaj ten multi zrobić. Chyba że wywali tutaj to wszystko, zobaczymy. Spodziewajcie się mnie w okolicy ostatniego miejsca. No, nawet słyszę jakiś szyderczy śmiech Niemców. Dobra.
Je vais te manger souvent ici. Hein.
No, to chyba Francuzi. <laughs> Dobra. Ja będę musiał sobie przypomnieć klawiszologię. Okej, coś już kumam, coś mi się przypomniało. Jak widzicie, rozpychają się. Pozycja piąta jak na razie. Dwa okrążenia. Fuck. Tak to jest, jak się nie zna toru. Była piąta, już jest ósma. Trzeba użyć boostu.
Ouais, il est grave.
Tam ktoś się wyłożył. Dobra, trzeba z boostu troszkę zestopować, bo silnik rozpieprze. I jedziemy z koksem. To mi się podoba, że właśnie te eksy ekskluzywy na konsolę PlayStation naprawdę wyglądają dobrze. Ta gra mimo naprawdę sporego wieku już, jeżeli chodzi o PlayStation, prezentuje się bardzo fajnie od strony graficznej. Ogólnie, jeżeli chodzi o techniczny tutaj aspekt tej grze. Zasuwamy na dziewiątym miejscu. Jest cianko. Ja tylko się modlę, żeby ktoś się wyłożył. To wtedy będę miał szansę kogoś wyprzedzić, chyba że ja jeszcze zaliczę jakąś glebę z jakąś przeszkodą. Czego bym się tutaj nie dziwił. No podejrzewam, że ludzie, którzy tutaj w multi grają, to raczej znają te trasy. W przeciwieństwie do mnie. Właśnie, fuck, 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 fuck. O, palma. Ale jestem na ósmym, także nie tylko ja się wyłożyłem. Ktoś tam się śmieje. <laughs> Jedziemy dalej. Siet, siet, siet. No, bo tu trzeba hamować. Nie no, żartuję oczywiście. Nie znam <laughs> tutaj tych tras. Ważne, żeby się dobrze bawić. Tak jak mówię, ja w multi nie gram, nie mam na to czasu. Ale jakby ktoś pomasterował, to na pewno by tutaj rządził. I dup. I jedziemy dalej. Ja myślałem, że mnie nie połączy, ale widzę, że tutaj w rankingowej grze jednak ludzie grają. Ludzie tutaj te tropki zdobywają, żeby te calakować te gry. Także jest ok. Ostatnie okrążenie oczywiście gdzieś musiałem wylecieć.
Zasuwamy dalej. No i dup, nie trafiłem. <laughs> Jak mi przykro. Efektowna tutaj powtórka kraksy. Nie wiem, czy jestem ósmy dlatego, że tak naprawdę zostały rozwalone samochody albo cholera wie. A tu są jeszcze jakieś rzuty takie na bok. A teraz kumam, ale jestem niekumaty. Dobra, ja się pobawię jeszcze tutaj kamerą. Tutaj kolesie na pewno już pokończyli wszyscy wyścig. Zobaczmy z tego widoku, ale przycięło. No, a zaraz spadnę. Na tej kamerze się gra całkiem dziwnie. Kwestia przyzwyczajenia. I efektowne jebudub. No ja widzę, że już się kończy wyścig.
Comme j'ai vu 20 par devant moi,
Tak jest, na ostatnim miejscu.
je suis arrivé tellement vite, j'ai
Nie na ostatnim, jeszcze tam ktoś był, ale nieważne. Nie ukończyli. Ja też nie ukończyłem z czasem. Zobaczymy jeszcze jakiś wyścig, może tutaj na jakimś innym torze.
Rien faire. Avec le camion devant lui, qu'est-ce que tu voulais qu'il fasse?
Zaraz wróci do lobby za 3 sekundy. Tutaj jeszcze informacja ode mnie dla oglądających. Też była prośba, żeby zrobić multiplayer z gry Need for Speed Pro Street. Niestety tam nie umie się połączyć z serwerami EA, czyli prawdopodobnie serwery zostały już wyłączone. Także no, jest jak jest. Niestety nie nakręcę, tak jak mówiłem, obiecałem, że nakręcę, no ale jak serwery nie chodzą, no to z czego mam nakręcić? Także jest jak jest. Dobra, zagrajmy znowu grę rankingową, niech nam zrobi matchmaking. Mam nadzieję, że jeszcze kawałek wam pokażę do tych 15 minut, że coś znajdzie. Widocznie długo wyszukuję, bo tak jak widzicie, graczy jest dość trochę. Nie grają po prostu w tą grę nie rankingową. Ok, ja sobie wybiorę teraz dla odmiany jakiś inny pojazd. Niech to będzie coś takiego. No i czekamy na rozpoczęcie się wyścigu.
Dobra, krótkie wczytywanko. No i mam nadzieję, że nam się tutaj to w miarę szybko wczyta, że się nic nie wyłoży. Ok, jakiś inny tor, czyli <laughs> uczenia się toru ciąg dalszy. Czekamy na innych graczy. Ok, mój mega jeepek. A ten, co kosiarką do trawy jeździ. Dobra, zasuwamy. Jak wiecie, otwarte tutaj te trasy, w sensie, że kilka możliwości przejazdów i dup w kamień. Jeden kamień oczywiście musiałem w niego trafić. Nie ma jak zgrabność i powaga. <clears throat> Zaszczytne 8. miejsce, także sam się nie wyłożyłem. Nie znam skrótów, nie znam mapki, także spodziewajcie się znowu zaszczytnego miejsca na końcu. Wrong way. No to <laughs> tak jak widzicie, ślepota nie boli. Muszę patrzeć na te strzałki. Jak mówię, kompletna niewiedza tutaj w moim przypadku tego tytułu. Chyba w dobrą stronę jadę, chyba tak. Pozycja 8 na 8, zaszczytnie ostatni. Kij z tym. Ważne, że widzicie, że ludzie grają i że jest z kim pograć tak naprawdę. Mimo że ten tytuł już dość jest wiekowy. Fuck, fuck, fuck. W dobrą stronę jadę. Wrong way oczywiście. Gdzieś tam nie patrzę na te znaki. Skupiam się na pieprzeniu głupot. O, palę się. Myjnia. Jestem siódmy. Czyżby kolejny się rozpieprzył albo wyszedł z gry? Nie wiem. Tu jakieś wąskie przejazdy. Przez krzaczory. A w krzaczorach Jorzin z Barzin. No i chyba znowu nie wjechałem. Coś mi się <laughs> wydaje tam, gdzie nie miałem. Nieważne. Ja jeszcze przetrzymam specjalnie dla was te 3 minuty tej mordęgi. Porobię z siebie błazna. Ale nieważne. I jebudu. Gdzieś poza trasę wyjechałem. Oczywiście. Tragedia. Zasuwam dalej. Nie ma jakiegoś też takiego newbie jak ja. O, jest jakiś jeden, także trzeba powalczyć o 6. miejsce.
Będę jechał za gościem, przynajmniej będę wiedział, gdzie mam jechać. Fakt, zaraz się rozpieprzę. No, jestem szósty. Ciekawe na jak długo. Do następnego spotkania właśnie z kamieniem. <laughs> Dobra, na szybciocha. Za 30 sekund wyścig będzie skończony, także tam już ludzie podojeżdżali na miejsca. Także no kolejny wyścig, który nie ukończę na czas. Nieważne. Ja myślę, że zaraz się pożegnamy. Jak możecie, to komentujcie. Znaczy nie komentujcie mojego skilla, bo tu nie ma czego komentować. Jak chcecie, to pokomentujcie, jak to wygląda w multi ogólnie. Jak ktoś może coś dopowiedzieć, co się tam odblokowuje w tej grze itp. itd. W multi, to dopowiadajcie. Ja nie będę grał w multi z racji braku czasu, także możecie zawsze pomóc, komuś może się to przydać. Ja następnego toru już nie włączam, bo nie ma sensu, została niecała minuta. Także żegnam się z wami już teraz, trzymajcie się i na razie do następnego filmiku, hej!